W tym tygodniu były jeszcze na czasowej wystawie w Katowicach. Tuż przed Sylwestrem dwoma tirami przyjechały do Wrocławia, by zostać tu już na stałe. Zamieszkają na powierzchni prawie 1500 metrów kwadratowych pod wzgórzem partyzantów. Bohaterów podpowiadały dzieci.
Na początek planowane jest blisko 70 figur. Będą to eksponaty, które są otworzone przez artystów z całej Polski. Docelowo planujemy mieć ich około 100. Oczywiście na tym nie skończymy, bo cały czas się rozwijamy i na pewno będzie co oglądać przez długi okres czasu, co rusz będzie coś nowego.
Jeszcze nie dojechał Fred Flintstone, bo zapewne jedzie swoim autem.
W autku jak najbardziej będzie można usiąść i spróbować swoich sił, żeby nim ruszyć. Do domku Shreka również będzie można wejść i zobaczyć, jak tutaj się gospodarzą nasze postacie bajkowe.
Muzeum ma zwiedzających łączyć, a nie dzielić. Dlatego nie będzie tam ani jednej postaci ze świata polityki. Chyba że historyczne. Gdy rodzice usiądą w restauracji, dzieci będą mogły uczestniczyć w warsztatach, tworząc pod okiem plastyczki swoich bohaterów.
Wszyscy, którzy nas odwiedzą, będą mogli na żywo zobaczyć, jak te figury się tworzy. Z tego względu, gdyż mamy przeznaczone specjalne miejsce, pokój, który przez szybę właśnie można spoglądnąć, spojrzeć, jak się tworzą, jak jest stworzona figura, odlew, jak wygląda. Również będzie można samemu spróbować swoich sił. Mamy warsztaty ceramiczne i będzie można spróbować samemu stworzyć taką figurę przy pomocy naszych plastyczek.
Otwarcie w sobotę 14 stycznia o godzinie 10. Zarówno w tym dniu, jak i w następnym wystawę uświetni występ maga. Czy potrafi zamienić smerfetkę w Shreka? Pewnie nie, bo nie dopuściłby do tego dziadek Smerf. Dla Echo24 Marian Maciejewski.